Cześć, cześć, cześć. Witam wszystkie zodiakalne byki na waszym czerwcowym, <laughs> z lekką obsówką czasową oczywiście, horoskopie. Ale dobra, jest gitara, jakoś się wyrobimy i tyle. Moi kochani, <clears throat> to są karciochy dla was. To jest tutaj, wypadły dwie, no trudno. Czekajcie, zrobię trochę wyżej tą kamerę, bo wy wszystkiego nie widzicie. To mi się nie podoba, że wy nie widzicie. No więc moje kochane, horoskop oczywiście jest na czerwiec dla wszystkich byków. Jest to horoskop oczywiście ogólny, więc też nie każdy byczek się tutaj w tym horoskopie odnajdzie, ale to już wiecie, nie będę tutaj, że tak powiem, szczępić języka na takie informacje. I moje kochani, moi kochani, a co my tutaj w czerwcu, drogie byki, u Was widzimy? Tematem tła czerwca jest sytuacja przeszłości. A więc może po prostu być tak, że ktoś z tej przyszłości, co zresztą ja tutaj widzę, może do Was w miesiącu czerwcu się przypałętać, tak? Czyli krótko mówiąc, ktoś, jakiś facet, jakaś kobieta, oczywiście tutaj nie robimy tego tak, słuchajcie, osobowo, może do Waszego życia ponownie zagościć. Może dodam też, że to może być taka sytuacja, że załóżmy tak, Wy, bo tutaj mamy energię męską typową, tak? Czyli być może byczki, mężczyźni będą chcieli odnowić jakieś znajomości, no i w czerwcu sobie ubzdurają, że warto by było do jakiejś laski podbić ponownie. Więc taka sytuacja też może być, albo ewentualnie, tak jak powiedziałam, bezosobowo, miesiąc czerwiec, miesiąc tła, karta powrotu do tego, co było, do osób, które kiedyś z nami były, tak? Być może jakaś osoba z przeszłości wraca do nas. No i co my tutaj widzimy, tak? Co jest tematem przewodnim tego czerwca? No ta wiadomości, pęd do przodu. No i tutaj właśnie przez to, że właśnie mamy obok rycerza buław, który niewątpliwie jest kimś, kto próbuje nas zdobyć, ktoś, kto zdobywał nas kiedyś, tak? <laughs> Czy też tudzież wy, mężczyźni bardziej, próbujący zdobyć jakąś kobietę, która już notabene jest kobietą zajętą, dodam, może być zajętą, o może to tak, bo to też nie chciałabym tak wiecie, stricte na 200% mówić. To tutaj w miesiącu czerwcu duża ilość informacji, duża ochota na to, bo tutaj jest również karta wiadomości, komunikacji, ale również karta takiego przyspieszenia pewnych sytuacji, tak? Nagle coś się odnawia, puch, leci, tak? To, czyli jakaś wiadomość, załóżmy, od tej osoby, tak? Z przeszłości. To również jest, słuchajcie, duża dawka namiętności, czyli że coś na nowo, słuchajcie, ożywa, ten ogień na nowo zaczyna się rozpalać albo ma szansę się rozpalić, nazwę to tak. No i teraz co my mamy w teraźniejszości? No i teraźniejszość pokazuje nam taką sytuację, w której wy, drogie byki, Albo raczej, patrząc na te dwie karty, raczej już nie chcecie na nowo coś odnawiać, dlatego że tutaj widać ewidentnie, że wy pewną przeszłość zostawiliście za sobą i przeprawiacie się albo przeprawiłyście się już zupełnie w innym kierunku w waszym życiu. Jakby chcielibyście sobie otworzyć taką kartę bramy i powiedzieć, dobra, słuchaj, to co miało miejsce kiedyś jest dla mnie zamknięte, odeszłeś, odeszłaś, ja dwa razy do tej samej rzeki nie będę wchodzić i też tudzież po prostu płyniecie przed siebie, już nie chcecie do tego jakoby wracać. Mam takie wrażenie, że taka grupa z was po prostu może być, bo to jest taka karta, która właśnie o tym mówi, że my chcemy płynąć dalej, tak? Chcemy po prostu płynąć przed siebie. I teraz co my zostawiamy za plecami? No zostawiamy za plecami taki stan zauroczenia, uchachania, fajnej, dobrej zabawy, być może z tym kimś, tym kimś z przeszłości. Być może byłyście kiedyś albo byliście zakochani, zauroczeni w tej osobie, tak? Liczyłyście na coś fajnego, że razem wspólnie możecie stworzyć z tą osobą. No i teraz ona wraca, niewątpliwie w tym w czerwcu, ale pytanie, czy wy macie na to ochotę? No ja jak patrzę na tą kartę tu, to tak zastanawiam się, czy na pewno. Czy wy dacie szansę? Raczej możecie nie dać. No chyba że jest taka sytuacja, że wy stwierdzacie, okej, wróciłeś, ale ja chcę teraz konkretnych decyzji. Albo zostajesz i ty już wiesz, czego ty chcesz, albo nie. I jeżeli nie wiesz, to spadaj. Po prostu. Czyli jakbyście chcieli wyczuć przeciwnika, tą osobę, z jakim nastawieniem ona wraca. Czy jeżeli wróci i będzie chciała, faktycznie będzie pewna już, że my jesteśmy dla niej istotni, ważni i ta osoba już wie, czego chce, a nie będzie nam znowuż, wiecie, mącić wody. Znaczy, no, krótko mówiąc, po prostu pieprzyć farmazonów, tak? I będzie wiedziała, czego chce, to okej, to wy całkiem możliwe, żebyście chcieli w to wejść. Ale ja mam takie wrażenie, że pomimo tego, że ona wraca, to nadal ona nie będzie taka, jaką wy byście chciały, czy chcieli, aby była. I wy w pewnym stopniu jesteście cały czas w takiej gotowości, że ja zamknęłem, czy zamknęłam przeszłość już za sobą i ja płynę już w zupełnie innym kierunku. I przyznam wam szczerze, że może to też mieć związek z tym, że wy jesteście też osobami zajętymi, tak zwanymi, o czekajcie, troszeczkę wyostrzymy, takimi osobami, które być może już kogoś mają, a ten ktoś wraca, a ty mówisz, sorry, ale ja już nie jestem zainteresowana, tak, bo ja już kogoś mam, ja jestem zajęta, ja mam inne priorytety, ja mam w tej chwili już inne życie.
Okej, fajnie było, fajnie było, ale z powodów takich, że ty byłeś może niedojrzały albo sam nie wiedziałeś, czego chcesz, ja w tym momencie jakby już prowadzę zupełnie inne życie i ja zaczęłam inne życie, bo ja po prostu płynę zupełnie w innym kierunku. Oddalam się od tego wszystkiego, co miało miejsce tutaj wcześniej wstecz. I efekt końcowy jest taki, moi kochani, patrząc na kartę rezultatu czerwca, że wiele byków po prostu nie przyjmie tego. Ten powrót tej osoby z przeszłości może zakończyć się znowuż fiaskiem. Tym, że w pewnym stopniu albo wy nie będziecie chcieli tej osoby już, bo stwierdzicie, nie wracam z powrotem do tego stanu, w którym się rozstawaliśmy, bo ty nadal nie jesteś taki, no nie wiem, albo nie wiesz, czego ty ode mnie chcesz. Ty niby wracasz, niby fajnie, niby wszystko super, ale z drugiej strony ty nie wiesz, czego chcesz. No i tutaj byk stwierdza, to nie dla mnie. Ja drugi raz nie chcę przez to przechodzić. Nie po to płynęłam do przodu, żeby teraz na nowo cofać się do czegoś, co nie daje mi szczęścia, bo ten ktoś z przeszłości jest niedojrzały albo nie wiedzący, czego tak naprawdę chce, po co on w ogóle wraca, po co na nowo się manifestuje. Być może my to chcemy już po prostu zostawić. Albo po prostu wy, drogie byki, dojrzałyście, jak ta cesarzowa, do tego, że jesteście cudowne, wspaniałe, kochane. Czy wspaniali, piękni, kochani. Oczywiście tu się zwracam teraz do facetów. Jesteście, wiecie o tym, że tak naprawdę osiągnęłyście bardzo dużo, kiedy tego kogoś nie było. Być może nawet miłość innego człowieka. Być może odnalazłyście się w stałym związku, w którym jesteście. I wy już po prostu oddalacie tego kogoś, kto wraca, bo nie chcecie psuć sobie tego dorodnego, fajnego życia, które teraz wiedziecie. Taka historia mi się z tego nasunęła, słuchajcie, sorry, że akurat taka związana stricte z uczuciami, ale tutaj jest po prostu za dużo kielichów, tak, za dużo buław, za dużo kielichów, żeby tutaj opowiadać jakąś historię finansowo-zawodową w tym momencie, więc po prostu powiedziałam to, co czuję. I powiem Wam szczerze, że no tak to po prostu się przedstawia, tak to wygląda. Mam takie poczucie, że Wy tej szansy temu komuś nie dacie, albo po prostu ten ktoś wróci, namiesza i mimo wszystko i tak nic z tego nie wyniknie, bo Wy wychodzicie z opcją odejścia. Odejścia albo od kogoś, albo ten ktoś znowuż z tego tytułu, że sam nie będzie wiedział, czego chce, odejdzie również. Albo po prostu to jest to, że wy mając stały związek, rodzinę, albo po prostu to, że jesteście dojrzały, wy już wiecie, czego chcecie, nie będziecie chciały wchodzić w to jeszcze raz. Mam takie wrażenie. Lub ten ktoś, któremu się bardzo podobacie, zobaczy was w zupełnie innym świetle, takiej fajnej kobiety, która sobie radzi z życiem, czy fajnego faceta oczywiście. I Może sam odejdzie, bo stwierdzi, kurczę, za wysokie progi. No takie, jeszcze taka jedna wersja mi się tutaj nasunęła. No dobra, drogie byki, zobaczymy, co będzie w miesiącu lipcu, tak? A kiedy wy tutaj jakby zostawiacie to wszystko za sobą. Teoretycznie w tych dwóch kartach, bo i w tej, i w tej. Zobaczcie, wy tutaj zostawiacie wszystko na tamtej stronie brzegu, płyniecie do przodu i tutaj też zostawiacie i idziecie przed siebie po więcej, bo wy jesteście strasznie pewne siebie, kobiece, seksowne, piękne, przystojni, męscy, wojowniczy. Tak? A jakby tu właśnie w tej fazie chcecie tacy być, a nie tacy sponiewierani, tacy, że tylko wyczekujący za nim, aż ten nasz tutaj piękny, kurde, Lovelas nas zechce albo nie. Pozdrawiam.